Panie, co to jest?
Świnia. Ale skasowałem bilet za nas dwoje. Znaczy za świnię połówkę. Tak jak dla psa. No bo to w zasadzie pół świni.
Panie, pan chce przewozić moim tramwajem świnie?
Pół świni. No przecież poza tym ona nie żyje.
Ale panie, mnie nie obchodzi, czy pańskie pół świni żyje, czy nie żyje. Proszę wysiąść. Pro... Proszę wysiąść, bo, bo zaraz pan do niej dołączy.
Jak to dołączy?
Za chwilę będzie z was półtorej martwej świni.
Ale zaraz, no chyba wolno przewozić zwierzęta. Przecież ona jest grzeczna. W ogóle nie sprawia kłopotów. <laughs> Wprawdzie nie ma kagańca, ale na pewno się nie zsiusia.
Nie. Jeżeli pan uważa, że ja pozwolę panu podłożyć sobie martwą świnię...
Pół świni.
No panie, ale te pół świni mnie tutaj wszystko za... Za świni, no prze... Jazda!
O właśnie, właśnie, jazda. O właśnie, sam jestem za jazdą.
Jazda!
Panie!
No cholery!
Ale ona ma ważny bilet!
Nie no, martwe pół świni bez kagańca. No Norek mi w życiu nie uwierzy.